Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy materiał poświęcony będzie dzielnikom napięć. Także jeżeli jeszcze nie potraficie liczyć tego typu zadań, to ten film jest właśnie przeznaczony dla Was. Przygotowałem kilka zadań, w których pokażę, jak w bardzo prosty i łatwy sposób, bez znajomości skomplikowanych wzorów, można sobie taki dzielnik wyliczyć. Także bez zbędnego gadania bierzemy się za robotę.
Jak widzicie, mam narysowane dwa dzielniki napięcia. Jest to najprostszy dzielnik składający się z dwóch rezystorów. Bardzo często taki dzielnik sprawia wiele problemów w policzeniu, natomiast tak naprawdę jest to bardzo, bardzo prosta sprawa. Jak to wygląda? Zobaczcie. Otóż mm, mamy dzielnik, gdzie mamy podane napięcie wejściowe i musimy policzyć to, co jest na wyjściu. Te dwa schematy tak naprawdę są ze sobą równoważne. Ten może być troszeczkę bardziej mylący, dlatego że równolegle do rezystora R dwa został podłączony woltomierz. No wiadomo, woltomierz jest to miernik, który ma nam pokazać, jakie napięcie mamy na wyjściu. I teraz pytanie w zadaniu może być: policz napięcie wyjściowe bądź policz wskazanie woltomierza. Tak naprawdę jest to równoznaczne. Tutaj można zmylić ten miernik, ponieważ on jest podłączony równolegle do rezystora R dwa. Natomiast tak naprawdę możemy potraktować, że go nie ma, ponieważ do wszystkich obliczeń traktujemy przyrządy jako idealne, czyli takie, które podłączone do układu nie wpływają na zmianę jego parametrów. Czyli woltomierz powinien mieć jak największą rezystancję zbliżoną do nieskończoności, czyli tak jakby tutaj do wyjścia nie było nic podłączone. I teraz tak, bierzemy się za liczenie. Aby policzyć taki dzielnik, to jest naprawdę mega, mega prosta sprawa. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to są gotowe wzory do policzenia dzielnika, napięcia wyjściowego, jak i wejściowego w jedną i w drugą stronę. Natomiast drugi sposób to po prostu krok po kroku na piechotę to policzyć. Ja nigdy nie stosowałem wzorów, ponieważ one mają zastosowanie, one działają w przypadku takiego prostego dzielnika. Natomiast w momencie, gdy mamy dzielnik składający się z kilku rezystorów, no już pojawia nam się problem. A zaraz Wam pokażę, że policzenie takiego układu jest banalnie proste. Jeśli sobie narysujemy go w odpowiedni sposób. I teraz tak, może najpierw dobierzemy sobie parametry, żebyśmy mieli co liczyć. Więc tak, napięcie wejściowe zrobimy sobie sto woltów, rezystor R jeden damy na przykład trzydzieści ohmów, rezystor R dwa damy siedemdziesiąt ohmów, no i musimy policzyć napięcie wyjściowe. Ja specjalnie dobrałem takie ładne, okrągłe liczby po to, żeby mi się to fajnie liczyło. I teraz tak, co należy zrobić? E, oczywiście wykonamy sobie rysunek pomocniczy i mamy tak, nasz rezystor R jeden pozostaje bez zmian.
Rezystor R dwa tak samo. Opiszemy sobie oczywiście R jeden, opiszemy sobie oczywiście R dwa. Napięcie wejściowe, U wejściowe, tu mamy sto woltów, trzydzieści ohmów i siedemdziesiąt ohmów. I teraz zobaczcie, że tak naprawdę ten dzielnik to jest nic innego jak dwa rezystory połączone ze sobą szeregowo. I tak naprawdę będziemy musieli obliczyć napięcie, które znajduje się na rezystorze R dwa, ponieważ y, te zaciski wyjściowe są do rezystora R dwa podłączone równolegle, czyli napięcie na rezystorze R dwa będzie naszym napięciem na wyjściu. No i co robimy? Oczywiście zaczynamy od oznakowania sobie układu, czyli narysujemy sobie prąd I, bo on nam będzie zaraz potrzebny. I w związku z tym, że mamy dwa rezystory połączone szeregowo, liczymy ich rezystancję zastępczą. Czyli R Z to jest po prostu R jeden dodać R dwa, czyli trzydzieści dodać siedemdziesiąt to jest sto ohmów. Mamy rezystancję policzoną. W momencie, mamy, gdy, rezystancję, gdy mamy rezystancję policzoną, możemy sobie policzyć prąd I, który płynie w układzie. Oczywiście po tym działaniu powstał nam taki oto układzik. To jeszcze możemy sobie narysować. Tu mamy nasze U wejściowe, tu mamy prąd I, a to jest nasze R zastępcze. Liczymy sobie prąd I. I to jest U wejściowe przez R zastępcze, czyli sto przez sto to mamy jeden amper. Taki mamy prąd I jeden. I teraz, ponieważ wiemy, że te dwa rezystory są połączone szeregowo, więc taki sam prąd płynie przez rezystor R jeden, jak i przez R dwa. W związku z tym, aby połączyć napięcie, na, policzyć napięcie na rezystorze R dwa, robimy to w następujący sposób. U dwa to się równa I razy R dwa, czyli mamy jeden amper razy R dwa to mamy siedemdziesiąt ohmów, to się równa siedemdziesiąt voltów. Mamy napięcie na rezystorze drugim policzone. I tak naprawdę tak to, co powiedziałem przed chwilą. Napięcie na rezystorze drugim jest równe napięciu wyjściowemu, czyli U wyjściowe to się równa U dwa, a to się równa siedemdziesiąt voltów. Cały nasz dzielnik został policzony. Prosta sprawa, nie? Bardzo prosta. Słuchajcie, to jest Obliczenie napięcia wyjściowego. Natomiast czasem się może zdarzyć w zadaniu, żeby obliczyć napięcie na wejściu dzielnika, mając coś na wyjściu. Także narysujmy sobie kolejny układ. Znowu standardowy dzielniczek napięcia, dwa rezystorki połączone szeregowo. Tym razem napięcie wejściowe będzie do obliczenia, a na wyjściu mamy już jakieś tam konkretne napięcie podane, czyli U wyjściowe, na przykład, no niech będzie, że będzie trzydzieści voltów damy. Rezystory oczywiście R jeden, R dwa, tu sobie dobierzemy sześćdziesiąt ohmów powiedzmy, tu zrobimy sto czterdzieści ohmów. Też staram się tu dobierać, żeby mi się łatwo wszystko liczyło. I teraz tak, ten układ oczywiście znowu zastępujemy tym naszym uproszczonym, czyli dwa rezystory połączone szeregowo. Będzie nam prościej. Mamy policzyć napięcie U wejściowe, R jeden sto czterdzieści ohmów, R dwa sześćdziesiąt ohmów. Mamy podane napięcie na rezystorze R dwa, czyli U dwa, bo tak naprawdę tutaj nasze napięcie wyjściowe to jest nic innego jak napięcie na rezystorze R dwa, czyli U wyjściowe to jest po prostu napięcie na rezystorze R dwa. W momencie, gdy mamy napięcie na rezystorze R dwa, możemy sobie policzyć prąd. I dwa, tu mamy ten nasz prąd, o, w tą stronę sobie płynie, to się równa U dwa przez R dwa, zgodnie z prawem Ohma. Napięcie U dwa było trzydzieści voltów, rezystancja R dwa była sześćdziesiąt ohmów, to jest zero przecinek pięć ampera. Mamy nasz prąd I dwa policzony. Yy, teraz tak, widząc, że te dwa rezystory są połączone szeregowo, no to ten prąd I dwa tak naprawdę to jest prąd I, ponieważ on płynie przez te dwa rezystory połączone szeregowo. Czyli tak naprawdę to jest nasz prąd I. Teraz, aby policzyć napięcie wejściowe, musimy policzyć jeszcze napięcie na rezystorze R jeden, czyli nasze napięcie U jeden. Mając prąd, i prosta sprawa, czyli U jeden to jest I razy R jeden, czyli zero przecinek pięć razy sto czterdzieści to jest siedemdziesiąt voltów. Mamy to policzone.
I teraz co nam pozostało? Praktycznie mamy zadanie już rozwiązane. Ja sobie narysuję ten dzielnik taki troszeczkę w powiększeniu. Zaraz Wam pokażę dlaczego, zaraz zobaczycie. Tak, tu jest to nasze napięcie, które mamy znane. To jest U wyjściowe, R jeden, R dwa, tu mamy nasz prąd I. Tu jest to napięcie, które musimy policzyć, U wejściowe, spadek napięcia na rezystorze R jeden, spadek napięcia na rezystorze R dwa, no i mamy. I teraz tutaj możemy skorzystać z drugiego prawa Kirchhoffa. Tu nam się tworzy taki jakby oczko i możemy sobie dla niego napisać równanie. Poruszamy się zgodnie z ruchem wskazówek zegara i bierzemy pod uwagę te trzy napięcia, w tym tutaj oczku. Czyli tak, U wejściowe z plusem, bo mamy zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Minus U jeden, bo jest przeciwnie, minus U dwa, bo także jest przeciwnie. To się równa zero. Z tego musimy wyciągnąć U wejściowe, bo to nas interesuje, to musimy policzyć. Czyli U wejściowe to jest nic innego jak U jeden dodać U dwa, czyli siedemdziesiąt dodać trzydzieści to się równa sto voltów. Policzyliśmy napięcie na wejściu dzielnika. Także to jest takie klasyczne, najprostsze zadanko. Oczywiście w dwóch wersjach. Napięcie na wejściu mamy, musimy policzyć na wyjściu. Napięcie na wyjściu mamy, musimy policzyć na wejściu. Myślę, że jest to dosyć czytelne, dosyć zrozumiałe. Uważam, że nie warto jest pamiętać gotowe wzory, ponieważ nie wszędzie możemy je zastosować. A tak naprawdę tutaj macie trzy linijki, trzy linijki i to wszystko jest policzone. Przed sobą mam kolejny dzielnik. Z takim dzielnikiem też się możecie spotkać. On najczęściej yy, przeraża kogoś, kto ma rozwiązać to zadanie, ponieważ wydaje się dosyć skomplikowany. Natomiast tak naprawdę jest znowu bardzo, bardzo prosty. Zobaczcie, zastępujemy go naszym takim umownym schematem zastępczym i tak naprawdę są to cztery rezystory połączone szeregowo. Nic się tu nam nie zmienia. Mamy R jeden, mamy R dwa, mamy R trzy, mamy R cztery. Mamy napięcie zasilające U wejściowe sto voltów to napięcie ma. Narysujemy sobie prąd, bo będzie nam za chwilkę to potrzebne. No i teraz zobaczcie. Cztery rezystory połączone szeregowo. Do obliczenia mamy napięcia wyjściowe. U wyjściowe pierwsze, U wyjściowe drugie i U wyjściowe trzecie. To musimy obliczyć. Co robimy? Pierwsze co, to liczymy rezystancję zastępczą. Cztery rezystory połączone szeregowo, prosta sprawa. Rezystancja zastępcza to jest po prostu R jeden dodać R dwa dodać R trzy dodać R cztery, czyli siedem dodać dwanaście dodać jedenaście dodać dwadzieścia, to się równa pięćdziesiąt ohmów. Rezystancja zastępcza policzona. Jak mamy rezystancję zastępczą naszego układu, oczywiście zostało nam z niego takie coś. R zastępcze, tu mamy napięcie U wejściowe i prąd I. Możemy sobie policzyć właśnie ten nasz prąd. Czyli I to jest U wejściowe przez rezystancję zastępczą, czyli mamy sto przez pięćdziesiąt, to się równa dwa ampery. Prąd jest policzony. I teraz cała zabawa polega na tym, żeby policzyć spadki napięć na poszczególnych rezystorach. Czyli tutaj mamy U jeden, tu mamy U dwa, tu mamy U trzy, tu mamy U cztery. Prosta rzecz. Oczywiście strzałkujemy sobie. O. I lecimy po kolei. U jeden to jest po prostu I razy R jeden. I liczymy. To będzie dwa razy dwadzieścia to jest czterdzieści voltów. U dwa to jest I razy R dwa, czyli dwa razy jedenaście to jest dwadzieścia dwa wolty. U trzy to jest I razy R trzy, to jest dwa razy dwanaście, to się równa dwadzieścia cztery wolty. No i U cztery to jest I razy R cztery, czyli dwa razy siedem to jest czternaście voltów. Napięcia mamy policzone. No i teraz pozostaje nam wrócić na ten pierwotny schemat i sobie to wszystko ładnie dopasować. Widzimy, że napięcie tak naprawdę U cztery to jest nic innego jak U wyjściowe jeden, czyli U wyjściowe pierwsze to jest nic innego jak spadek napięcia na rezystorze R cztery. Tu sobie możemy go rysować U cztery. Czyli to się równa U cztery, to się równa czternaście voltów. Mamy nasze napięcie U wyjściowe jeden. Teraz tak, U wyjściowe drugie to się równa. To jest to napięcie tutaj. Czyli tak naprawdę ono jest sumą napięć na rezystorze R cztery i na rezystorze R trzy. Czyli tu mamy nasze U trzy. U wyjściowe dwa to się równa U cztery dodać U trzy, czyli czternaście dodać dwadzieścia cztery to się równa trzydzieści osiem voltów. Kolejne nasze napięcie mamy wyliczone. No i napięcie U wyjściowe trzecie to jest nic innego jak U cztery plus U trzy plus U dwa. Oczywiście sobie oznaczymy tutaj U dwa, U cztery dodać U trzy dodać U dwa. To się równa czternaście dodać dwadzieścia cztery dodać dwadzieścia dwa. To się równa sześćdziesiąt voltów. Tym sposobem wszystkie napięcia, o które nas proszono, mamy policzone. Bardzo, bardzo prosta sprawa. Może być też w zadaniu w treści, żeby policzyć wszystkie możliwe napięcia na wyjściu tego dzielnika. Więc będzie tak, U jeden, będzie U dwa, będzie U trzy, będzie U dwa trzy, będzie U powiedzmy jeden dwa, będzie U jeden dwa trzy. Tu różne kombinacje mogą występować. Może być poszczególne pojedyncze napięcia, mogą być łączone. To zależy od tego, co tam sobie autor wymyśli. Także kolejny dzielnik napięcia. Myślę, że też wydaje się Wam troszeczkę prostszy sposób jego rozwiązania. Kolejny typ zadania z dzielnikiem napięcia, z jakim się możemy spotkać, to dzielnik obciążony. Mianowicie y, nasz standardowy dzielnik złożony z dwóch rezystorów i na jego wyjściu dołączane obciążenie przy pomocy tutaj takiego wyłącznika. Teraz tak, y, autor zadania może nas zapytać o napięcie na wyjściu dzielnika w stanie jałowym, czyli nieobciążonym, oraz o napięcie na, na wyjściu dzielnika w stanie obciążonym, czyli z załączonym wyłącznikiem. I teraz tak, od czego zacząć? Najpierw liczymy stan jałowy, czyli ten nieobciążony. W momencie, gdy wyłącznik jest otwarty, to nie popłynie żaden prąd. Czyli układ tak jakby możemy potraktować tak jakby tej części układu po prostu zwyczajnie nie było. Liczymy go jak standardowy dzielnik. Oczywiście zaczynamy od rezystancji zastępczej. Dwa rezystory połączone są szeregowo. R jeden dodać R dwa, czyli to jest sto, dodać trzysta, to mamy czterysta ohmów. Jak już mamy rezystancję zastępczą, możemy sobie policzyć prąd, który płynie przez obydwa rezystory, ponieważ są one połączone szeregowo. Czyli I to jest po prostu U wejściowe przez rezystancję zastępczą, czyli U, wyjść, U wejściowe, przepraszam, wejściowe, o wejściowe napisałem. Czyli mamy dwieście przez czterysta, czyli pół ampera. Gdy prąd mamy policzony, już w bardzo łatwy sposób możemy policzyć napięcie na wyjściu. Napięcie na wyjściu dzielnika tak naprawdę jest napięciem na rezystorze R dwa. Czyli liczymy sobie napięcie U dwa. Czyli U wyjściowe to jest po prostu U dwa, czyli I razy R dwa. Czyli mamy zero przecinek pięć razy trzysta to jest sto pięćdziesiąt voltów. I mamy policzony nasz dzielnik, dzielnik w stanie jałowym. Jeżeli wyłącznik jest otwarty, nie ma obciążenia, to napięcie na jego wyjściu będzie wynosiło sto pięćdziesiąt voltów. Teraz tak, co się dzieje w momencie, gdy zamkniemy wyłącznik W? Musimy sobie oczywiście dla ułatwienia narysować schemat, będzie nam łatwiej. Rezystor R jeden pozostaje bez zmian, rezystor R dwa także. Mamy nasze napięcie U wejściowe dwieście voltów, R jeden, R dwa. No i w momencie, gdy mamy nasz wyłącznik zamknięty, to rezystor R trzy zostaje równolegle dołączony do rezystora R dwa. No i teraz musimy sobie policzyć napięcie na wyjściu dzielnika właśnie przy dołączonym rezystorze, tym obciążającym. Wpiszę sobie wartości sto, trzysta i trzysta. No i lecimy. Yy, oczywiście zaczniemy od policzenia rezystancji zastępczej tego układu. O, tu sobie zaznaczę to napięcie, które musimy policzyć. To jest nasze napięcie U wyjściowe. Czyli tak naprawdę napięcie na rezystorze R dwa i R trzy, ponieważ one są połączone równolegle. U wyjściowe, czyli nasze U dwa, trzy. Lecimy z rezystancją zastępczą. R dwa, trzy to jest po prostu R dwa razy R trzy przez R dwa dodać R trzy, czyli trzysta doda razy trzysta przez trzysta plus trzysta, czyli sto pięćdziesiąt ohmów. Pamiętamy oczywiście tą zasadę, że jeżeli mamy dwa rezystory o takiej samej rezystancji połączone równolegle, to rezystancja zastępcza ich jest równa połowie jednego z nich. Sprawdza się. W momencie, gdy wykonamy to działanie, mamy już nasz uproszczony układzik.
Tak jakby z dwoma rezystorami. Napięcie wejściowe dwieście woltów, mamy R jeden, mamy R dwa, trzy. Takie coś nam powstało. No i teraz musimy policzyć rezystancję zastępczą całości, czyli R zastępcze to jest po prostu R jeden dodać R dwa, trzy, czyli sto dodać sto pięćdziesiąt, to mamy dwieście pięćdziesiąt ohmów. Pozostaje nam policzyć prąd i to jest U wejściowe przez R zastępcze, czyli dwieście podzielić przez dwieście pięćdziesiąt, to mamy zero przecinek osiem ampera. I teraz wiemy, że przy dwóch rezystorach połączonych szeregowo prąd płynie ten sam przez obydwa te oporniczki, więc liczymy nasze napięcie U dwa trzy. U dwa trzy. U dwa trzy to jest nic innego jak I razy R dwa trzy, czyli zero przecinek osiem razy sto pięćdziesiąt to jest sto dwadzieścia voltów. I to U dwa trzy to jest nasze U wyjściowe. Mamy policzone. Widzimy, jak napięcie się zmieniło. W stanie jałowym, nieobciążonym, wynosiło sto pięćdziesiąt voltów. Po obciążeniu wynosi już sto dwadzieścia. Teraz jeszcze możemy się pokusić o policzenie prądu, jaki płynie przez nasz rezystor obciążający. Tutaj nasz prąd I trzy. Aby to zrobić, musimy po prostu to napięcie podzielić przez rezystancję obciążenia, czyli U dwa trzy mamy dane, więc I trzy to jest nic innego jak U dwa trzy przez R trzy. No i mamy sto dwadzieścia przez trzysta, czyli mamy zero przecinek cztery ampera. Taki prąd popłynie przez nasz odbiornik w tym wypadku. Na zakończenie mam dla Was jeszcze jeden dzielnik napięcia oparty na potencjometrze. Potencjometr jest to rezystor, który może zmieniać swoją rezystancję. Jego symbol wygląda właśnie w taki oto sposób. Rezystor z taką strzałeczką. Potencjometr między tymi dwoma zaciskami ma rezystancję, nazwiemy sobie zacisk A, zacisk B, zacisk C. On między tymi dwoma zaciskami ma rezystancję stałą, o jakiejś tam określonej wartości, na przykład sto, dwieście, pięćset i tak dalej ohmów. Natomiast jeżeli się wepniemy między jeden zacisk stały, tutaj ten, a tą strzałkę, czyli zacisk ruchomy, to ta rezystancja będzie się zmieniała. W środku, jakbyśmy sobie zobaczyli, to on wygląda w ten sposób. Mamy zacisk A, mamy tutaj Drut oporowy, zacisk A, zacisk B, no i tu mamy suwaczek, który się po tym drucie oporowym porusza. Może to być potencjometr właśnie w środku z drutem, może to być potencjometr węglowy, no nie będziemy w tej chwili wnikać jego, w jego budowę. I na jego podstawie można też właśnie zbudować dzielnik napięcia. Tak naprawdę, no może to wygląda troszeczkę strasznie, natomiast gdybyśmy chcieli go zastąpić rezystorami, to będzie ten schemat wyglądał w sposób następujący. Zacisk A, zacisk B i tu jest nasz zacisk C. Czyli tak jakby ten suwak dzieli nam potencjometr na dwa rezystory. Tutaj mamy jakieś tam R S górne, tu mamy R S dolne. Gdybyśmy narysowali sobie schemat zastępczy, będzie on wyglądał w sposób następujący. R S górne, R S dolne, no i wyjście naszego dzielnika U wyjściowe, tu mamy U wejściowe. Tak to będzie wyglądało. I teraz w zależności od tego, w jakiej pozycji będzie ten suwak, to ten rezystor będzie mniejszy, ten większy, bądź odwrotnie. To tyle, jeżeli chodzi o to, co miałem Wam do powiedzenia odnośnie dzielników napięcia. Mam nadzieję, że komuś ta wiedza się przyda, jeżeli jeszcze jej nie opanowaliście. A tymczasem Wy zostawcie łapkę w górę, jeśli film się podobał. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału. No i do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!